Witam wszystkich, jesteśmy w salonie Dwa Kółka, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy w Nakle nad Notecią. Nasz salon to największy salon sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy i sprz-, rowery i sprzęt ogrodowy. Dzisiaj prezentujemy Państwu kolejny pojazd Junaka. Jest to motocykl sto dwadzieścia pięć, e, o nazwie R Z sto dwadzieścia pięć. Dodam, że ten pojazd był, e, również proponowany przez firmę Zip z takim samym bakiem, ale z przodu z okrągłą lampą, a nie taką, jaka występuje w Junaku. E, pojazd, e, oczywiście na prawo jazdy kategorii B. Właśnie złożyliśmy grafitową wersję tego pojazdu. Oprócz tego występuje, e, czarno-czerwony oraz bordowy. E, co tutaj mamy, proszę Państwa? Na pewno to, co jest ważne, to obecność dwóch hydraulicznych układów hamulcowych wraz z systemem C B S. To jest dla tego motocykla bardzo, bardzo ważne. E, czterosuwowy silnik jednocylindrowy, zasilanie wtryskiem paliwa, prędkość maksymalna dziewięćdziesiąt, no to wiadomo, moc to jest jedenaście koni, wałek wyrównoważający, rozruch elektryczny i nożny, e, hamulec przód i tył tarczowy hydrauliczny, opony siedemnastki, z przodu troszeczkę węższa, dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, a z tyłu sto trzydzieści na dziewięćdziesiąt. Masa własna tego pojazdu to sto trzydzieści kilogramów, dopuszczalne obciążenie sto pięćdziesiąt kilogramów i wysokość do siedziska to siedemset osiemdziesiąt milimetrów. Pojemność zbiornika paliwa dwadzieścia litrów, ilość miejsc. No wiadomo, że jest to motocykl dwuosobowy. Proszę Państwa, jest to jeden z tańszych produktów proponowanych przez firmę Junak. Jednakże z uwagi na swój bardzo obszerny i fajny bak cieszy się uznaniem wśród klientów. Można poczytać na forach. Dobry, niezawodny silnik, fajna stylistyka spowodowała, że pojazd, pojazd można spotkać często na naszych drogach. Model R Z jeździ już na naszych drogach dwa lata, znaczy teraz mamy trzeci rok, z tym, że teraz mamy go na Euro cztery. Proszę Państwa, zapraszam na naszą stronę internetową salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam też również na nasz profil na Facebooku, na Instagramie oraz na YouTubie. Tam na bieżąco każdy nowy towar, który do nas wjeżdża, wstawiamy, prezentujemy i informujemy klientów, że jest on dostępny w sprzedaży. Dziękuję za uwagę.
Teraz już mogę wyłączyć. Nie chciałem przeszkadzać, nie?